Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam siódmy rozdział Ewangelii według świętego Mateusza od początku do wiersza piątego. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim samym sądem, jakim wy sądzicie, was sądzić będą i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Albo jak możesz mówić do swego brata, pozwól mi usunąć drzazgę z twego oka, a oto belka tkwi w twoim oku. Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz jasno, żeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Z przeczytanych słów dowiadujemy się, że sądzenie jest narażaniem się na wielkie niebezpieczeństwo, ponieważ wszyscy jesteśmy winni i nie jesteśmy w stanie nikogo osądzić sprawiedliwie. Jedynie Bóg może człowieka osądzić sprawiedliwie, ponieważ zna serca, myśli i uczynki każdego człowieka. My możemy tylko siebie osądzić, bo znamy samych siebie. Apostoł Paweł w jedenastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian napomina wierzących, żeby sądzili samych siebie, bo ci, którzy tego nie czynią, będą sądzeni przez Boga. Wśród Koryntian niektórzy byli słabi i chorzy, a inni pomarli, ponieważ się nie sądzili i przystępowali niegodnie do wieczerzy pańskiej. W trzynastym rozdziale drugiego listu do Koryntian święty Paweł znowu napomina wierzących, żeby badali samych siebie, czy są w wierze. Badanie i sądzenie się według przykazań Bożych jest konieczne. Bardzo łatwo jest zapomnieć o sobie i zacząć sądzić innych, ponieważ łatwiej jest zauważyć cudze błędy niż własne. Znając własne słabości, powinniśmy być bardzo ostrożni w osądzaniu innych. W czwartym rozdziale pierwszego listu do Koryntian czytamy: Przeto nie wydawajcie sądów aż do czasu, gdy przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamiary serc. Na pewno każdy z nas ma wiele dowodów na to, że ludzie bardzo się mylą w swoich sądach. Pismo Święte dostarcza nam wiele przykładów niesprawiedliwego osądzania. Najbardziej niesprawiedliwie został osądzony Pan Jezus. Zgodnie z sądem faryzeuszów i nauczonych w Piśmie, Pan Jezus był zwodzicielem, bezcześcicielem i uzurpatorem. Społeczeństwo osądziło niesprawiedliwie nie tylko Pana Jezusa, ale także Jego uczniów.
Ludzie czynią podobne pomyłki w dalszym ciągu. My w dalszym ciągu jesteśmy skłonni osądzić i potępić każdego, kto nie postępuje tak jak my, nie ma takich samych poglądów jak my, nie chodzi do tego samego kościoła co my i nie spełnia tych samych obrządków co my. My zwracamy wielką uwagę na powierzchowne rzeczy, ale Bóg zwraca uwagę na to, co jest istotne. Bóg nie zwraca uwagi na to, do jakiego kościoła chodzimy lub do jakiego wyznania należymy, tylko na nasz stosunek do Niego i do bliźnich. My możemy należeć do najlepszego kościoła, posiadającego prawdziwą naukę Bożą i być potępieni, jeśli żyjemy niezgodnie z przykazaniami Bożymi. Nauczyciele religii często napominali Pana Jezusa i Jego uczniów, że łamią przykazania Boże i ustawy kościelne. Oni uważali, że uzdrawianie chorych i zrywanie kłosów w sabat było łamaniem święta, a nie umywanie rąk przed jedzeniem przestępstwem. Ludzie, którzy potępiali Pana Jezusa i Jego uczniów za wymienione czyny, byli zupełnie pozbawieni współczucia do bliźnich. Pan Jezus był pełen współczucia, więc nie mógł przechodzić obojętnie obok cierpiących, chorych ludzi w sabat. On również nie zabraniał uczniom zrywać kłosów i jeść pszenicy, bo byli wtedy głodni. W naszych czasach żyją również ludzie tak bardzo religijni, że potępiają każdego za drobnostki, a sami dopuszczają się grubych grzechów. Pan Jezus powiedział do takich ludzi: przewodnicy ślepi, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Tacy ludzie zawsze widzą drzazgę w oku bliźniego, a belki we własnym oku nie dostrzegają. Belka bardzo różni się wielkością od drzazgi. Według mojej opinii belką jest przede wszystkim osądzanie i potępianie innych. Sądzenie świadczy o braku współczucia i miłości do bliźnich. Największymi przykazaniami są: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem i będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Jeśli łamiemy te dwa największe przykazania, to jesteśmy wielkimi grzesznikami. Człowiek nieposiadający miłości i współczucia do bliźnich będzie zawsze zauważał we wszystkich braki.
Mówiąc to, nie mam na myśli, że powinniśmy tolerować złe postępki ludzi. Są ludzie, których życie jest bardzo grzeszne i sprzeczne z zasadami Pisma Świętego. Błędy takich ludzi zauważamy łatwo, ale pomimo tego nie powinniśmy ich nienawidzić, ale przeciwnie miłować i starać się im pomóc. Łatwo jest skazać kogoś na wieczne potępienie, ale znacznie trudniej jest wyratować grzesznika ze zguby. Pomóc komuś możemy tylko wtedy, gdy mu okażemy miłość i współczucie. Tego możemy nauczyć się od Pana Jezusa, który przyjmował wielkich grzeszników i chętnie szedł do ich domów. On nie łajał i nie wymyślał żadnemu grzesznikowi, tylko okazywał każdemu z nich miłość. My powinniśmy również tak postępować. W szóstym rozdziale do Galacjan czytamy: Bracia, a gdyby komu przydarzył się jaki upadek, wy, którzy pozostajecie pod działaniem ducha, w duchu łagodności sprowadźcie takiego na właściwą drogę. Bacz jednak, abyś i ty nie uległ pokusie. Jeden drugiego brzemiona noście i tak wypełnicie prawo Chrystusowe. Bardzo łatwo jest osądzić i potępić tego, kto upadnie, ale trudno jest go podnieść. W niektórych zgromadzeniach pierwotnych chrześcijan były różnice poglądów między wierzącymi i różne problemy, podobnie jak dzisiaj. Ale proszę zwrócić uwagę, jak apostołowie reagowali na to. Apostoł Paweł w czternastym rozdziale listu do Rzymian radzi następująco. A tego, który jest słaby w wierze, przygarniajcie życzliwie bez spierania się o poglądy. Jeden jest zdania, że może jeść wszystko, drugi słaby jada tylko jarzyny. Ten, kto jada wszystko, niech nie pogardza tym, który nie wszystko jada, a ten, który nie jada, niech nie potępia tego, który jada, bo Bóg go łaskawie przygarnął. Kim jesteś ty, co się odważasz sądzić cudzego sługę? To, czy on stoi, czy upada, jest rzeczą jego Pana. Ostoi się zresztą, bo jego Pan ma moc go utrzymać. Niektórzy nawróceni Izraelici mieli poważne trudności z przyjęciem poglądu, że można jeść wszystko, bo przed nawróceniem zgodnie z nauką Starego Testamentu nie jadali wieprzowiny i innych mięs nazwanych nieczystymi. Wielu Izraelitów, przyjąwszy wiarę chrześcijańską, nadal nie jadało potraw zakazanych w Starym Testamencie, co zrodziło spory. Ci, którzy byli przekonani, że można jeść wszystko, zaczęli sądzić tych, którzy nie wierzyli, że można jeść wszystko, i na odwrót.
Oczywiście ci, którzy wierzyli, że można jeść wszystko, mieli rację. Do nich należał apostoł Paweł, ale proszę zwrócić uwagę na jego tolerancyjny i łaskawy stosunek do tych, którzy mieli słabą wiarę. On ich nie potępił i nie kazał sądzić z powodu różnicy poglądów, tylko przyjął jak braci w Chrystusie. Wielu w naszych czasach jest zaskoczonych tym, że Bóg obdarza swoją łaską i napełnia Duchem Świętym ludzi o różnych poglądach, w różnych wyznaniach. Ja uważam, że jeśli Bóg ich przyjął jako swoje dzieci, to my też powinniśmy ich przyjąć jako braci i siostry w Chrystusie bez osądzania i potępiania. Sądzenie jest wielkim grzechem. Ono jest belką w oku, którą trzeba wyjąć, zanim się wyjmie drzazgę z oka brata. Amen.